Za panem Zbyszkiem.
Szanowni Państwo, stoimy dziś przy grobach bohaterów bitwy o Tarłów z roku 1915. Oddajmy im cześć i dziękujmy za ich ofiarę. Proszę księdza proboszcza o modlitwę w intencji poległych żołnierzy i wszystkich, którzy walczyli o wolność ojczyzny. Prosimy poczty sztandarowe o pochylenie sztandarów.
Moi kochani, modląc się tu przy grobach legionistów, przy bohaterach bitwy z 1915 roku, chcę ogarnąć tą modlitwą wszystkich, wszystkich tych, którzy z tej ziemi oddali życie za ojczyznę. Może o grobach niektórych nie wiemy, ale oni pozostają w naszej pamięci. I Bogu niech będą dzięki za ich ofiarę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj.
I odpuść nam nasze winy, Jako i my odpuszczamy
naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie,
ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków.
I odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Dziękuję za wspólną modlitwę z intencji poległych bohaterów bitwy o Tarłów. Niech ich pamięć trwa w naszych sercach. Dziękuję pocztom sztandarowym za pochylenie sztandarów. W hołdzie poległym bohaterom zapraszam delegację do złożenia wieńców i zapalenie zniczy. Jako pierwsza wieniec złoży delegacja Urzędu Gminy Tarłów z panem wójtem Tomaszem Kamińskim na czele, w asyście przewodniczącego Rady Gminy Janusza Gieza oraz sekretarz gminy Anny Lipowskiej. Następnie prosimy o podejście pozostałych delegacji oraz wszystkich, którzy pragną oddać hołd poległym. Prosimy poczty sztandarowe o pochylenie.
Trwając w zadumie nad grobami legionistów, zapraszam do wysłuchania poruszającej pieśni patriotycznej Dziś idę walczyć, mamo w wykonaniu Nikoli Zięby.
Dziś idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy, tysięcy. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy, tysięcy. Poległo polskich żołnierzy za wolność naszą i sprawę. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Dziś idę walczyć, mamo kochana, nie płacz, nie trzeba, ciesz się tak jak ja. Serce mam w piersi rozkołatane, serce mi dziś tak cudnie gra. Tak strasznie dobrze mieć W ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz, a potem zmierzyć i prać bez lęku za kraj, za honor nasz. Tak strasznie dobrze mieć Stena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz, a potem zmierzyć i prać bez lęku za kraj, za honor nasz. Dziś idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy, tysięcy. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle ty.
Niech pamięć o bohaterach trwa w naszych sercach i czynach. Zaśpiewajmy wspólnie pieśń, która od pokoleń jednoczy Polaków, Rotę.
Szanowni Państwo, dziękujemy pocztom sztandarowym, delegacjom oraz wszystkim uczestnikom uroczystości za oddanie czci bohaterom naszej historii. Niech ich ofiara pozostanie na zawsze w naszej pamięci i w naszych sercach. Cześć i chwała bohaterom! Szanowni Państwo, przechodzimy teraz do uroczystego zasadzenia dębu pamięci w parku w Tarłowie w ramach ogólnopolskiej akcji 1000 dębów na tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego. Prosimy Państwa o przejście na miejsce posadzenia dębu. Poczty sztandarowe prosimy o wyprowadzenie.
Baczność!
Prawo zwrot! Za mną marsz!